Już za chwilę w Cartoon Network będzie siątka.
Kiedy pragniesz akcji i emocji, usiądź wygodnie na kanapie i oglądaj Cartoon Network. Popatrz, jak młodzi tytani ratują świat. Potem jak dorośli popisują się odwagą w Lidze Sprawiedliwych. A dlaczego by nie spędzić wieczoru na zabawie z robotami i transformerami? Jutro od 19:30 Młodzi Tytani, Liga Sprawiedliwych Bez Granic oraz Transformerzy Wojna o Energon w Cartoon Network.
Reklama.
Kinder Chocobons. Pyszna mleczna czekolada z małymi kawałkami orzechów. Z Kinder Chocobons każda chwila jest słodka.
Ale ekstra disco! Z nami będzie lepsze, Poli.
Tańcz się kręć, to jest Poli Disco. DJ gra, kręci się wszystko. Kolor zmieni, bądź artystką, która tańczy disco.
Zatańcz z Poli! Dyskoteka Poli w trzech zestawach. Zmieniaj kolor włosów i rytm.
Pali.
W erze metalu. Nowe, przerażające smoki budzą się, by zniszczyć królestwo Rajusen. Te piekielne stworzenia przejęły energię innych. Stocz decydującą bitwę z nowymi smokami z ery metalu. Teraz możesz stworzyć nowe, zadziwiające plazmowe smoki. Wszystko to od Mega Bloks. Witamy w wyjątkowym świecie szwajcarskich mistrzów czekolady Lindt. Tuż przed Wielkanocą nadajemy naszej wyśmienitej czekoladzie niepowtarzalny kształt. Długie uszy, złoty kolor. A kiedy dzieło jest ukończone, nasz złoty zajączek otrzymuje szczególne wyróżnienie. Magiczny dzwoneczek. Odkryj sekret złotego zajączka Lindt z Cartoon Network i wygraj wspaniałe nagrody.
Uciekli z ginącej planety, ścigani przez złe istoty. Teraz ty decydujesz, który przetrwa. Obcy uśpiony w kokonie. Przywróć go do życia, dbaj o niego. Karm kosmicznym pokarmem. Będzie rósł i rósł i rósł. Zbadaj siły życiowe obcego przez internet. Jego życie jest w twoich rękach. Obcy są wśród nas, dobrzy i źli. Po czyjej jesteś stronie? Test Tube Aliens od Cobi.
Aż 1,80 m pysznej balonowej taśmy. Potrójny owocowy miks. Truskawka, jagoda i arbuz.
Mniam! Hubba Bubba. Super kolorowa, mega balonowa.
Magda! Magda! O! Magda!
Co to?
Sałatka.
Warzywa Pudliszki są tak dobre, że nie chce się odejść od stołu.
Pudliszki. Pycha.
To Hot Wheels i Monster Jam, to Super Stomper osiąga swój cel, jedź tam, gdzie chcesz. Masz moc, więc krzycz, więc skacz, a skoczy Super Stomper, bądź jak on i walcz.
Nowość od Hot Wheels. Samochody Monster Jam Stomper z pneumatyczną wyrzutnią już w sklepach. Hot Wheels, pokonaj mnie!
Tak lekki. Tak czysty.
Almette.
Tak świeży.
Almette.
Tak puszysty.
Almette.
Tak pyszny. Almette. Puszysty smak natury.
Reklama.